Wszystko idzie do tyłu.
Gdzie masz jakieś zabawki?
Mam kostkę Rubika. Chyba są chyba kloce. Tak się zgniata! O, patrzcie, co się dzieje!
Nie, 35 numer 20.
Fajny Monster Truck.
No Boże, jako brzydko.
No patrzcie, co się dzieje z tą mapą.
Ja to załaduję, a
Idziemy na inną mapę. O, przypomniało się coś. To najpierw znowu dziś coś zrobimy. Bo jednej rzeczy zapomnieliśmy. Patrzcie, idziemy. Tap, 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 tap. Przechodzimy.
No patrzcie, jakie wytrzymałe! O widzowie, mam pomysł. Nie zrobimy tego.
Ona już
Tylko zrobimy tak, że wszystkie auta będziemy zrzucać z góry. Zaczniemy od najsłabszego. Traktor. A i w tych autach może być. No patrzcie, co się stanie. Patrzcie. Oj, to jest głupi pomysł. Nie! No umarł przez to. Ty chłopie, coś ty zrobi. O, ty chłopie, coś ty zrobi. O, no i przepraszam. Nie, Patrzcie, to jest małe.
Jak znajdę.
Patrzcie, jak leci! No patrzcie, co się stało. Chyba traktor nie chce już żyć.